Jedną prostą rzecz. Żyjemy w kraju, który wychował nas tego a tego, takiej a takiej religii. Chciałem wam tylko jedną rzecz powiedzieć. Czy zbadaliście realnie sprawę Jezusa osobiście? Ja zbadałem sprawę Jezusa i rzecz, którą się dowiedziałem i dlatego w Niego realnie uwierzyłem i przestałem błądzić, choć też się wychowywałem w religii katolickiej, to zbadałem Jego sprawę i dowiedziałem się, że 2000 lat temu On już nas zbawił. On już dokonał tego wielkiego dzieła. Ja chodziłem całe życie do kościoła i myślałem, że trzeba sobie zasługiwać. I dowiedziałem się, że plułem w ten sposób na krzyż. Dowiedziałem się, że próbuję sobie zapracować na zbawienie, które jest za darmo, z łaski przez wiarę. Dowiedziałem się, że plułem na krzyż, ponieważ myślałem, że swoimi brudnymi uczynkami, które uważałem za dobre, zasłużę sobie na przychylność Bożą. Wielce się myliłem. Przyjaciele, zbawienie jest za darmo. Jesteśmy od małego oszukiwani przez ten system. Chciałem wam powiedzieć, że Jezus jest cudownym Bogiem i w Nim jest zbawienie i On dał nam siebie. Został skatowany i zmaltretowany tutaj na ziemi za to, żebyśmy my żyli. Dał nam życie poprzez swoje rany, ale my chodzimy do kościoła, bierzemy udział w tym całym chorym rytuale, nie wierząc w to, że to jest za darmo. Próbujemy sobie zasłużyć i tym grzeszymy. Chcę, abyście dzisiaj wiedzieli, że to jest właśnie prawda. Bo przyjaciele, czy zbadałeś sprawę Jezusa? Wielu ludzi tego nie robi. I ja powiem tak, gdybyście się wychowali w krajach arabskich i urodzili tam i powiedziano by wam, że Mohamed, Allah jest Bogiem, uwierzylibyście w to tak samo. Czy zbadaliście sprawę Jezusa? Czy zbadaliście to, czy wam mówią prawdę tutaj? Czy uwierzyliście właśnie, badając prawdę w to, że zbawienie jest za darmo? Ono jest za darmo. Człowiek jest okłamany. Urodziłeś się w tym kraju i w tej religii i nigdy nie zbadałeś tego, czy mówią prawdę o Jezusie. Udało nam się, ponieważ Kościół katolicki, tak, Jezus jest Bogiem, wierzy, ale nie wierzy w Jego prawdziwą boskość i w to, co zrobił dla nas na krzyżu Golgoty. Ludzie nie wierzą w to, że zbawienie wykonało się za darmo dla każdego człowieka. Nie wierzą. Tak jak nas tutaj wychowano i tak jak nam powiedziano, kim jest Jezus, tak uwierzyliśmy. Nigdy tego nie zbadaliśmy, a ja zbadałem. Ja przyszedłem do Jezusa i powiedziałem: Jezus, ja Ciebie chcę. Uwierzyłem realnie w Jezusa Chrystusa. Uwierzyłem realnie w to, że On to zrobił dla mnie osobiście. I dzięki temu, że w to uwierzyłem, zostałem zbawiony i idę do nieba. Drodzy przyjaciele, zostaliśmy zbawieni i tutaj na ziemi od nas zależy, czy to przyjmujemy, czy próbujemy sobie zasłużyć naszymi uczynkami, które spowodują finalnie to, że pójdziemy do piekła, ponieważ nie uwierzyliśmy w to, że zbawienie jest za darmo. Zbawienie jest za darmo, kochani. To życie na ziemi tutaj to tylko chwila. I ta decyzja, jaką ty podejmiesz, tak naprawdę, czy ty uwierzyłeś, czy nie uwierzyłeś, Będzie miała skutek w wieczności. Drodzy przyjaciele, wieczność jest wieczna, a życie na ziemi jest tylko chwilą. Jeżeli nie uwierzysz w to, że zostałeś zbawiony ze swoich marnych uczynków, ze swoich grzechów, nie wejdziesz do nieba. Każdy człowiek potrzebuje narodzić się na nowo. Ja narodziłem się na nowo w 2014 roku. Ja byłem jednym z grzeszników. Ja byłem jednym z grzeszników. Byłem przestępcą, a dzisiaj jestem człowiekiem, który jest wdzięczny za to, że został zbawiony. Jest wdzięczny za to, że Jezus zapłacił za niego. Zapłacił za mnie Jezus. I stoję dzisiaj tutaj dlatego, aby ci powiedzieć właśnie o tym, że zostałeś również zbawiony, ale za darmo. Twoje uczynki nic ci nie pomogą. Czy chodzenie do kościoła nic ci nie pomoże. Pomógł ci Jezus i od ciebie zależy tylko to, czy ty weźmiesz to, czy dasz się ponieść kłamstwu, które jest nam wpajane właśnie od małego. Tutaj, w takim budynku i w takiej świątyni jest nam wpajane kłamstwo. Kochani, to jest kłamstwo, że trzeba sobie zasługiwać, że trzeba chodzić do kościoła, że trzeba być dobrym człowiekiem, trzeba uwierzyć w Jezusa, trzeba uwierzyć w to, że nas zbawił za darmo. To jest sedno. Amen.